A, dzień dobry, witam was wszystkich. Pewnie jeszcze go nie widzicie, bo jest tutaj schowany, ale mam nadzieję zaraz zejdzie do jedzenia. Dosłownie dzień po przyjeździe. Agamka przechodzi pierwszą wylinkę. Nie chcę się pokazać, ale to ją tutaj zaraz spróbujemy pokazać. Lekko na siłę. O, zobaczcie. Patrzcie, jak zrzuciła kolor, jak zrzuciła skórę. Jaki kolor piękny. Uuu. No to a propos, a propos zwinności tych gadów, to macie tutaj popis, jak potrafiła szybciutko pójść na, na patyk, a później na ściankę. No, pojawiają się ładne kolory. Chodź, nie strasz mnie. No skubaniec, zobaczcie, zobaczcie co robi. Jak nie odpuszczę, to mnie skubaniec ugryzie. Ale nie będziemy tutaj go denerwować. Masz. Patrz, jakie masz. Rarytas, mączniki piękne, zobacz. Także tak wygląda pierwsza wylinka gadzinki. Spróbuję wam przybliżyć, zobaczycie, jakie ładne kolory dostaje. Kamera nie oddaje standardowo, ale no już się ładnie robi. Żółciutki, taki cytrynowy, no. Och, dobra, dobra, jest, nie denerwuj się. No i tak to wygląda na dzisiaj. Ładna żółta buzia, ładne żółte plecki. Fajnie. Dobra. Ja idę karmić następne gady. A może zrobimy taki dłuższy odcinek, to, to będą dzisiaj wszystkie trzy potwory w tym odcinku, w tym filmiku krótkim. Dobra, ja pędzę w takim razie do Iwana, a później na sam koniec będzie Igor. No i już szybciutko znaleźliśmy się u Iwana. On dzisiaj pierwszy raz w życiu dostanie drewnojada, nie dostawał nigdy wcześniej drewnojada. O, jak widzieliście, nie pogardził. Zareagował błyskawicznie, to bardzo fajnie. Niech sobie podje tłuściutkich drewnojadów. On dostanie drugiego, masz. No. Dawaj, dawaj.
<laughs> I zobaczcie, ja jestem sto procent pewny, że nigdy ich nie jadł, bo, bo nie mógł ich jeść, bo ja go mam od wielkości trzynastu centymetrów, a ten drewnojad ma z sześć. I ja go nie karmiłem nigdy drewnojadami, a reaguje pięknie, zobaczcie jak zjada. No, głodny jest cwaniaczek. A to dobrze, niech je, niech rośnie. Iwan, masz. Hmm? Chrupie. Zobaczymy, czy będzie chciał jeszcze jednego. Jak mu smakują, to pewnie będzie chciał. No, na pewno będzie chciał. Widzieliście terrorystę? Dobra, ja zrzucam kamerę tutaj od niego z terrarium i przemieszczamy się do Igorka. Igorek też dostanie drewnojada, dawno nie jadł. Nie używam tej karmówki, także dzisiaj taki wisienka na torcie, można powiedzieć, deserek. E, Igor uwielbia drewnojady, ale ja go nie karmię, żeby nie był znowu za, za gruby. Dostaję je dosyć rzadko. Idziemy do Iwana. Miałem powiedzieć do Igora. Za dużo tych i. Dobra. Igorek, masz. Zobacz, co to jest dla ciebie. <laughs> Drewnojady uwielbia ten dziad. Dziadyga mały, masz. No masz. On je uwielbia od małego. Zawsze drewnojady wpierdzielał, jak nie wiem. No, szczęśliwy jest, zobaczcie jaki. Szczęśliwy, że dostał drewnojada. No masz, cwaniaczku. No. Ja karmię dalej. Zobaczymy, który jeszcze ile wciśnie. Ten to wciśnie z pół kilograma. <laughs> No i jemu tyle nie damy, żeby, żeby za mocno nie przytył. Spryskamy go troszkę. No, nie spryskamy, bo coś nie działa, no nieważne. Dobra, to na dzisiaj tyle z karmienia. Widzieliście wszystkie trzy gady póki co. Pozdrawiam i do następnego. Na razie.